Fakty i mity o świadczeniu wspierającym. Wokół świadczenia wspierającego narosło sporo pytań i mitów, a dziś rozprawimy się z pięcioma najczęściej powtarzanymi. Sprawdź, co jest prawdą, a co mitem w świadczeniu wspierającym. Po pierwsze, zbieg świadczeń. Żeby dostać świadczenie wspierające, musisz zrezygnować z renty czy świadczenia uzupełniającego. To mit. Świadczenie wspierające możesz łączyć z rentą, emeryturą czy świadczeniem uzupełniającym pięćset plus dla osób z niepełnosprawnościami. Pamiętaj jednak, że po przyznaniu na twoją rzecz świadczenia wspierającego, twój opiekun utraci prawo do swoich świadczeń, takich jak na przykład świadczenie pielęgnacyjne, zwłaszcza wtedy, kiedy te świadczenia będą wypłacane za ten sam czas. Wtedy twój opiekun będzie musiał zwrócić swoje świadczenie do gminy. Dlatego warto zastanowić się, czy występowanie o świadczenie wspierające w tym czasie będzie dla ciebie i twojej rodziny korzystne. Po drugie, rodzaj niepełnosprawności. Świadczenie wspierające należy się tylko osobom z niepełnosprawnością fizyczną, na przykład poruszającym się na wózkach. To mit. Przyznanie świadczenia wspierającego nie zależy od rodzaju twojej choroby, a raczej od poziomu potrzeby wsparcia, którego wymagasz. Taki poziom jest oceniany przez Wojewódzki Zespół do Spraw Orzekania o Niepełnosprawności, dlatego niezależnie od tego, czy twoja niepełnosprawność jest związana z kwestiami fizycznymi, psychicznymi, intelektualnymi, będziesz mieć prawo do świadczenia wspierającego, o ile przekroczysz ustawowy próg. Na początku kluczowe jest posiadanie orzeczenia o stopniu niepełnosprawności. Później specjalna komisja W Z O N oceni, w jakim zakresie potrzebujesz wsparcia. Mit trzeci, ocena ZUS. ZUS oceni moją dokumentację medyczną i na tej podstawie przyzna mi punkty wsparcia. To oczywiście mit. Po pierwsze, to nie ZUS oceni, w jakim zakresie wsparcia potrzebujesz. Zrobi to Wojewódzki Zespół do Spraw Orzekania o Niepełnosprawności w czasie komisji. To na tym etapie zostanie określona punktacja, która będzie w ostatecznym rozrachunku określać, w jakiej wysokości świadczenie wspierające dostaniesz. Po czwarte, wniosek o ustalenie poziomu potrzeby wsparcia można złożyć w każdym momencie, nawet jeżeli posiadasz stare orzeczenie o stopniu niepełnosprawności. To prawda, wniosek o świadczenie wspierające możesz złożyć niezależnie od tego, kiedy wygaśnie twoje orzeczenie o stopniu niepełnosprawności, a także wtedy, kiedy było wydane wiele, wiele lat wcześniej. Po piąte, kwota świadczenia. Świadczenie wspierające będzie zawsze wypłacane w takiej samej wysokości. To mit. Świadczenie wspierające będzie uzależnione od liczby punktów potrzeby wsparcia, które w twoim przypadku orzeknie W Z O N. Im tych punktów będzie więcej, tym na wyższą kwotę świadczenia możesz liczyć. Pamiętajcie, że największe wyzwanie to poprawne przygotowanie wniosku do W Z O N, a później odpowiednie przygotowanie do spotkania z komisją, bo właśnie od tych dwóch elementów będzie zależała liczba punktów wsparcia, które otrzymacie i w ostatecznym rozrachunku kwota świadczenia wspierającego. Dzięki za oglądanie tego odcinka i zapraszam do śledzenia naszego kanału, jeżeli chcesz poznać więcej informacji o świadczeniu wspierającym.